Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. 17 czerwca, poniedziałek, gdzie to jest też święto brata Alberta, gdzie mają święto bracia Albertyni na Kalatówkach. Bardzo ich serdecznie pozdrawiam, gdzie też często bywałam i też byłam ugoszczona przez nich. Niech Pan Bóg im błogosławi za dobroć, za łaskę tej miłosierdzia okazaną. I kochani, tak się składa, że jest to dzień, już wspominałam, moich urodzin 17 lat u Matki Bożej. Więc za łaską Bożą przyjechałam do Matki Bożej Królowej Polski naszej, gdzie tu właśnie Maryja, jak już wspomniałam w świadectwie życia, gdzie można sobie przesłuchać, przywróciła mi radość dziecka Bożego, radość dla Królestwa Bożego, też takiego, jak już mówiłam, narodzenia się powtórnego w duchu i prawdzie, jak jest w Ewangelii. Kto nie narodzi się powtórnie, nie może wejść do Królestwa Bożego. Musi się narodzić powtórnie, Pan Jezus powiedział do Nikodema przecież. I to się właśnie stało tu, 17 czerwca. Jak już mówiłam, później było życie, toczyło się i z tym właśnie pragnę się podzielić, bo Maryja w życiu mi pokazała, gdzie tak naprawdę jest. Dlatego nagrywam ten film z tego miejsca, gdzie Maryja właśnie naprawdę jest. Gdziekolwiek już mówiłam, byłam w jakimkolwiek sanktuarium, czy to było w Licheniu, gdziekolwiek. Maryja pokazała mi, że jej miejsce jest pod krzyżem. Nawet jak wchodziłam, to były początki na Jasnej Górze, rzeczywiście. Interesował mnie bycie przed obrazem Matki, jak dziecko.
Ale kiedy już dojrzewałam, tak dojrzewałam jako dziecko jej, już z czasem mi zaczęła pokazywać, że ona jest tak naprawdę, tam jest jej tron. Oczywiście, ale tak naprawdę jest pod krzyżem. Zawsze więcej łask czułam, gdzie, czy to na mszy świętej, podczas mszy, gdy byłam pod krzyżem, niż gdybym patrzała blisko obrazu. I myślę, że to jest cała ta tajemnica, żeby zostać tak doprowadzonym przez opatrzność Bożą, że tak jak Maryi miejsce jest pod krzyżem, która do końca wytrwała, tak nasze miejsce też ma z nią być pod krzyżem. Żeby w tej godzinie, kiedy było najtrudniej i co wielu uczniów pouciekało jednak, ona jednak ze świętym Janem i z Marią Magdaleną, matką Kleofasa, jak mówi Ewangelia, wytrwała do końca pod krzyżem. Dlatego chciałabym w te swoje urodziny przede wszystkim sobie, a i też Wam, 17 czerwca, myślę, że to jest ten owoc. Życzyć takiej wytrwałości pod krzyżem do końca, jak to wytrwała Maryja. Takiej wytrwałości i takiej naprawdę siły Wam życzę. Z tego miejsca tu niech to będzie, dlatego też dobrze, że nagrywam z tego miejsca, bo to jest pod krzyżem pielgrzyma, więc myślę, że to jest też, powinno być opublikowane, skoro ten krzyż nazwali krzyżem pielgrzyma, więc to jest dla Was.
Nie tylko dla mnie. Każdy z nas, czy był tu, czy też nie był, a był duchowo, jest w jakiś sposób w swoim życiu pielgrzymem. Pielgrzymem na tej ziemi. Pielgrzymuje do ziemi obiecanej. W taki sposób, żeby się dostać do tej ziemi obiecanej. Także każdy z nas na tej ziemi jest pielgrzymem. I to ciekawe, że z tego miejsca do was też przyszła mi myśl też, żeby właśnie nagrać ten film. I tam z tyłu za mną jest wieża Jasnej Góry, Matki Bożej. Ona wie, ale przede wszystkim ona tu jest. Ona jest, Panie Jezu, pomóż tej osobie, do której jedzie pogotowie. Tak się dzieci w przedszkolu modlą. Tu, ponieważ odzyskałam radość dziecka Bożego, radość takiego dla Królestwa Bożego, także pragnę, abyście wszyscy taką mieli radość dziecięctwa. Dziecięctwa, prostoty, prostego serca. I bądźcie silni wiarą i naprawdę prośmy Maryję, aby pomagała nam w tych trudnych chwilach, kiedy na nas w życiu przychodzą, aby nam pomagała wytrwać pod tym krzyżem. Matko Boża Bolesna, Matko Boża Częstochowska, proszę w tym miejscu za wszystkich pielgrzymów, za nas wszystkich, co byli tu, co jeszcze nie byli, co duchowo pielgrzymują, co może są w jakiś sposób chorzy, a chcieliby, a wychodzą może z jakichś chorób, żebyś, Maryjo, udzieliła im tej siły, udzieliła siły łaski, aby Syn Twój był ich mocą w tej chorobie, w tym cierpieniu zwłaszcza, co są zjednoczeni, bo skoro w jakiś sposób osoby, które cierpią, są zjednoczeni z Jezusem na krzyżu, To jest największa łaska, największy dar. Nie zawsze to rozumiemy, chcemy odsunąć, a jednak Pan Jezus zwyciężył. On zmartwychwstał. Wytrwał i zmartwychwstał. Niech Maryja będzie waszą siłą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jezu, bądź uwielbiony w sercach ludzkich na całym świecie. Bądź uwielbiony ze swą łaską i niech Cię uwielbi świat cały. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo, bardzo Was serdecznie pozdrawiam ze słonecznej, Jasnej Góry. 17 lat życia przybyłam, aby podziękować do tronu Jasnogórskiej Matki Kościoła. Pamiętajmy, Kościół jest naszą matką. I tego Wam, kochani, życzę. Z Panem Jezusem. Krzyż Pielgrzyma. Amen. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Niech Pan Jezus będzie uwielbiony teraz i zawsze. Amen. Szczęść Boże, pozdrawiam, kochani. 17 lat. Także jak chcecie poznać, to zachęcam do odsłuchania świadectwo życia, co tu się wydarzyło 17 lat temu. Z Panem Bogiem.